Boiska, a ty byś nadal nie strzelił XD. 5 złotych.
Cicho, gramy nexta. Dobra. To pograliśmy. Pograliśmy w FIFA. <laughs> Chyba zaczynam kumać, jak ten gość grał. Czemu tak się dzieje?
Dawid Gniedziejko przekazuje 100 piłek do Akademii FC Ulani. Intensywny mecz.
Tak, no i widzisz, takie coś jest w tej Fifie zajebanej. Jak wyjdzie, to mam przegraną, nie? Spokojnie, zabiorę mu piłkę. Mam, przejmę ją. Okej, easy. Cyk, klatka piersiowa. Z pierwszej odgrywam. Elegancko. <laughs> Okej, gościu, nie wiesz, co się wpakowałeś, akurat znam się na tym. Idziemy na spokojnie, on stoi w miejscu. Idziemy dalej. Spokojnie. Drugą stronę. Wypuszczam zawodnika. Kurwa, gol. <laughs> Gol Verratti! <laughs> Ole, o la la!
Black Friday na Case Drop EU. Najmocniejszy event tego roku. Sprawdź mega promocję, nawet 50% taniej i zgarniaj najlepsze skiny. Ulepszaj skiny, korzystając z nowego upgradera. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź sam.
Kurwa, wąsy wchodzą do nosa, jebane, rude kłaki zajebane. Nie dość, że mi pierdolą życie towarzyskie, bo jestem rudy, to jeszcze mnie swędzą. Kurwa! Williams! O ja pierdolę! Faul, faul! Fabinho go trzymał za chuja. Ulala, mocna wypustka. Tyś, tyś, iś, iś, iś. Felipe zasekurował. Trudno, 3-2. No, to była głupota. Kurwa, znowu podałem mu piłkę. Uś! Gol! Rodrygo! 1,50 m, pizda z bani! Tak jest! Nie, to nie był Rodrygo, to był Coutinho, Coutinho, przepraszam, ale też niski. Strzelamy, próbujemy, robimy statystyki. Ładnie zepchnięty zawodnik, bardzo to mi się podoba. Właśnie to. Nie widzi sędzia? To kurwę kopiemy. Tak jak nas kopali.
Razie. Co było ciekawego w paczkach, bo mnie nie było. 20 złotych.
Coutinho! Po pięknej asyście Łoniaki Williamsa. Czas na zmiany. Czas na zmiany.
Zawiesiło gierkę. Nie! Wywaliło mi gierkę! Wywaliło mi grę! Kurwa! Zaliczymy jako porażkę! Sad Pepe, kurwa, jebany, smutny żabojad pierdolony. No i 21. Wygląda to, że dołączyłeś do swojego ostatniego meczu online. Co to kurwa jest? Aurar? Gol! Pierwszy gol w drafcie! <coughs> Batusuyashi? Jakim prawem on przeszedł, jak ja go pokonałem, ty? Dela Hanzo? Dela Hanzo kiwa? Kiwa muci? No i fartem! Fartem! To był fart, bo...
Goal for the visitor, 10, Michy Batshuayi.
Kurwa! Aurar? Przecież to był kurwa fart, piłka się odbiła. Zjebana gierka dla zjebów. Ben Jader? No i co ty robisz, jebana pizdo? Uś, uś. Dobra, mamy to. <laughs> Fernandes, Carabocio, Carabaccio, Kondonicio, Kondonowicz, Raul Chujowicz. Wchodzicie za pole karne. O kurwa! Spokojnie, będzie go do środka, znam go. Co on odpierdala? Nie możemy tego przegrać w takim razie. Jak gość nam daje wygrać, to jest chyba Pietrula z czwartej B, kurwa. On ma jutro... On poprawia jutro biologię, tak mi się wydaje. No. Puść! O kurwa! Gość ma... Kanciastogłowy, kurwa, jest ty! Kanciastogłowy chłop, ty! Co odkurwił za szpagat jebany? No nie, no dobra, że 2-1 jest, przecież ja bym go tutaj na widłach by go wynosili. Uś! No nie, no fart jak chuj, panowie!
Goal for the visitor, number 10.
Ale gramy piach! Neymar! Co chłop odpierdolił? Okocza w ogóle jakby szlugi palił. Już go wypierdalam. Tak jest. Kurwa! Karny! Fernandinho, żółta kartka. Dobra, panowie. <laughs> Uwielbiam karny. Neymar, podchodzi Neymar. Dlaczego nie zmieniłem kierunku? Dlaczego nie zmieniłem kierunku? Nie wkurwiajcie mnie. Nie wkurwiajcie mnie. O ja pierdolę. Kurwa! Opluty monitor już jest.
Jaka ty kurw... Jak... Nie, ja mam inne... Jak to... Jak można nie trafić? Jak można nie trafić? Jak? Ben Yedder, ty kurwo! Nie, to są jakieś kurwa akcje, kolaboracje. No podejdź, wyjdziemy, większą ilość zawodników wyjdźmy. Nie wierzę, teraz broni wszystko! Ja pierdolę, co my odkurwiamy? Podanie po ziemi, fajnie, no. Ale chujowy mam skład. To wina mojego składu. Dobra, wypad. Dawaj, Aurar, strzał! Wrzutka teraz. Siadamy na nich! Minuta doliczonego czasu gry. Aurar, strzał z dystansu. Próbujemy, próbujemy, próbujemy. Wyjdź ktoś! Verratti! Gol! Verratti! Ostatnia minuta meczu! Ja pierdolę, ale to jest dziwny mecz, nie? To jest dziwny mecz. Lyon AS. Bez zgrania. I czemu ten mikrofon tak się odgina, jebany? To masz kurwa być! Kurwa, tyle za sławki 500 zł, a mikrofon kurwa z tektury zajebany.
Damian Ciska, a ty byś nadal nie strzelił XD. 5 zł.
Cicho, gramy nexta. Dobra. To pograliśmy. Pograliśmy w FIFA. <laughs> Chyba zaczynam kumać, jak ten gość grał. Czemu tak się dzieje?
Dawid Gniedziejko przekazuje 100 piłek do Akademii FC Ulani. Intensywny mecz.
Tak, no i widzisz, takie coś jest w tej Fifie zajebanej. Jak wyjdę, to mam przegraną, nie? Spokojnie, zabiorę mu piłkę. Mam, przejmę ją. Okej, easy. Cyk, klatka piersiowa. Z pierwszej odgrywam. Elegancko. <laughs> Okej, gościu, nie wiesz, to się wpakowałeś, akurat znam się na tym. Idziemy na spokojnie, on stoi w miejscu. Idziemy dalej. Spokojnie. Drugą stronę. Wypuszczam zawodnika. Kurwa gol. <laughs> Gol Verratti! <laughs> Ole, o la la! <laughs>
Nie przeszkadza ci nos, jak robisz minetę, czy służy jako wielki kciuk? 5 złotych.
Wielki kciuk, byczku. Nie, to nie są lagi, to nie są lagi, ten gość specjalnie to robi. No mecz będzie trwał godzinę, ja będę siedział tu, mam wyjebane w to. Wiem, że to potrwa 90 minut. No wiem, no trudno, no. A, dedosuję swojego neta, tak? A, kablem od pilota rusza, okej. Cyk. Ja nie wyjdę, nie ma opcji, że wyjdę, stary. Nie będzie mi tutaj pluł cheater w twarz. Chcecie zwód? To patrzcie na to. Oh yeah! So shit! Oh. On myśli, że ja psychy nie mam, że nie wytrzymam 90 minut. Co? Kurwa, ja nie mam psychy? Przejebane widzowie. Ale akurat musiałem trafić do takiego śmiecia, nie? <laughs> Graj na czas jak dobry wynik, czekaj.
Sagur. Zadzwoń na Roxę, że chłop cheatuje w Fifie i musisz się wypłakać komuś w ramię. 25 złotych.
Dzięki za 25 zł, dzięki. Kurwa, mam twardą psychikę. W skrócie o co chodzi? Tu mi widzowie wytłumaczyli. Gościu wali w chuja, laguje specjalnie mecz, że bardzo wolno leci czas, nie da się w ogóle grać i prowokuje tym taką sytuację, że przeciwnik po prostu wychodzi, bo nie ma czasu, bo jest wkurwiony i tak dalej. Zazwyczaj chodzi o czas, nie? Bo zazwyczaj ludzie normalnie grają, wiesz, 2 godzinki FIFA dziennie. A ja, no, <laughs> co można powiedzieć, no ja gram całe życie w komputery i gram po 20 godzin dziennie, tak? Więc trafił, kurwa, na pierdolonego szeryfa i Chucka Norrisa internetu. No i o co chodzi? Po prostu chcę, żebym ja wyszedł z meczu, nie? I wtedy wygrywa i idzie dalej. Idzie dalej, no i wiecie, i zdobywa pieniądze w grze. Ale trafił na mnie. <laughs> I tu się, kolego, zatrzymasz, bo ja mu strzeliłem 2 bramki na tych lagach i teraz czekam. Prawdopodobnie poczekamy jeszcze z godzinę. Tak mi się wydaje. Dojechaliśmy, widzowie, dojechaliśmy! Tak jest, 90 minuta. Dojechaliśmy. Właśnie, wiecie, co jest najważniejsze w życiu? Nie wygrywanie, nie zdobywanie pucharów. Konsekwencja, rzetelność, cierpliwość. Cierpliwość, konsekwencja. Bycie rzetelnym, konsekwentnym, powtarzam. Iś, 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 iś. Pamiętaj, jednym uderzeniem nie skruszysz skały, ale konsekwentnie bić w nią. Coś przyniesie. Tak jest! Co jest, kurwo? Co jest? Ciupando ci jest, lamusie. Ale się chłop musiał zdziwić. Brawo!